I dobra widzowie, druga część, jak mówiłem wam. Teraz będziemy jechać już do naszej pracy powoli. Muszę uważać powoli, żeby nie walnąć w dom. Boże, jak jest strasznie wąsko przy tym domu. A i propos, dzisiaj w tym odcinku się przeprowadzamy do Malechowa, bo tutaj już dość mieszkania. Wąsko na wyjeździe, a w trzeciej części chyba będzie no będziemy nowe auto kupować, co? No czyli chyba jutro, tak chyba jutro. No, w takiej godzinie jak jest teraz, to chyba jutro, ale jest godzina teraz 17:48, no i wiecie. Kurczę, idealna pogoda, jak zaczęło padać, nie? Idealnie się jedzie. Czemu on ma kierunkowskazy, nie wynikam? Ej, ej, ej! Pan. Dobrze, jedziemy. Ogólnie mieszkam na stacji benzynowej, więc chyba mogę też chcę tam zlakować auto, ale później. Jedziemy. Auto leży. Tak można powiedzieć. Pojedziemy w tej takiej pogodzie. Jak widać. No, jedziemy. Prawie już dojeżdżamy. Możecie suba i łapkę walnąć, jak chcecie. Taki ja jadę do Darłowa. W sumie już jestem w Darłowie chyba. To tam na stacji benzynowej w Darłowie niedaleko kościoła mieszkam. Nie mieszkam, tylko pracuję.
To już dojeżdżamy. Wąski zakręt. O. Ten już wąż. Ej, jak pan jedzie? Dojeżdżamy już. Widzicie, tutaj jest nasza praca. Będziemy musieli tu siedzieć, dopóki nikt nie przyjdzie. Jak widzicie, mamy tutaj takie smakołyki, tutaj jakiś pokój, do którego nie można wejść. Po naszej pracy się przeprowadzamy do innego domu. A my sobie tutaj chwilkę poczekamy, ja zrobię cięcie. Jak skończę pracę, zapomniałem powiedzieć. Już tutaj skończyłem pracę. Ogólnie to tam było kilka klientów, tam pokupowali za paliwo, trochę za jedzenie. Czekajcie. O, dobra. Pokupowali trochę za jedzenie, trochę za paliwo, jak widzicie tutaj. A my zatem jedziemy do nowego domu. Wyjeżdżamy. Jakieś auto robi sobie prawko. Wypłata będzie tam za dwa odcinki z Polish Car Driving. Więc widzicie, no to kolorowo z tym Polish Car Driving. Ej, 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 ej. Robić tak. To ogólnie to będę musiał te sprawdzać na jednym takim tym. Ej, to jest. Dobra. Idziemy do tego nowego domu w Malechowie. Tylko teraz trochę daleko będę miał do mojej pracy.
Okej, nie. Przestań będzie, czekajcie. Jak zwykle. Dobrze, że czasami działa ten komp, ale musi zacinać. Tak, czekaj. Darłowo, Darłowice, Mózgowo, Masławice, Słowino, Sęczkowo, Karwica, Malechowo. Będziemy musieli jeszcze przez Słowino, Sęczkowo, Karwica, Malechówko i Malechowo. Oszczędzanie baterii. Grajmy już tą część, dopóki się nie rozładuje ten tel. Dobra. Kurde. No. Teraz trzeba te drzwi, bo nie wiadomo ile. Dobra, już tutaj zjadę wolniutko i chyba nic się nie stanie. Halo, kiedy będzie ten pociąg jechał tam? O. Kurde, coś mu się nie spieszy. Ja mam do odebrania, kurde, dom, a on se jedzie jak jakiś złom. To było do mnie trąbnięcie? Może jak jeszcze ktoś tam stoi obok? No za mną jakiś pije. We mnie wjechał, jak widzicie. Halo, otwierać to! Już przejechało, to nie rozumiem, kurde.
O. Przejedziemy sobie tak powolutku. Nas tam nic nie złapało. No już niech pan mnie wyprzedzi. Co tam napisał? Ej, no. Głupi kop. Zły. Ten zły kop. To patrz. Nie wiem, co on tam pisał, nie interesuje mnie to. Interesuje mnie teraz tam dojechanie do tego domu. Niedługo dojeżdżamy. No daleko będę miał do mojej pracy, jak będziemy jeździć. Przecież na światłach nie będę stała ani na niczym. No ale tam też jeszcze stałem, ale fajny to był dom, ale wiecie, ten robi też swoje. Tutaj niedługo będzie nasz nowy dom. Bo go nie ominęliśmy, czekajcie. Nie. Tutaj wjeżdżamy. I oto nasz nowy dom. Jej, hura, taki malutki, fajny. Wjeżdżamy naszą Skodą. O. Dojechaliśmy do naszego nowego domu. Co tam upichcimy jakieś jedzenie? Lodówki, o, czekajcie, zapalimy światło. Co tam upichcimy jakieś te jedzenie. Spakujemy sobie na jutro.
Dobra, zrobiłem wszystko, teraz możemy iść na mały spacer. Nawet życie jest tutaj, widzowie, no tutaj ten moje auto leży se. Jak zwykle musi zatknąć coś. Mam obecnie na koncie tam 43 260 złotych. Na utrzymanie to auto i do domu mi wystarczy, więc dobrze. Więc co chcesz, ja was żegnam w tym momencie. Widzimy się w następnych odcinkach z Polish Car Driving, czyli jutro lub pojutrze. Pa, pa! No i jutro i pojutrze XD. Pa, pa!